Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się dezinformacji w polityce międzynarodowej. Słowo fake news na dobre już chyba przeniknęło do języka potocznego. Używamy go na co dzień, często korzystają również z niego politycy. Nikogo dzisiaj chyba nie trzeba przekonywać o tym, no, że dezinformacja w sieci, szczególnie w sieci, jest realnym problemem. Z czego to wynika? Jakie są źródła tej dezinformacji oraz dlaczego Europa jest tak bardzo narażona na właśnie działania dezinformacyjne? O tym w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Was zapraszam. Na wstępie muszę zaznaczyć, że oczywiście źródeł dezinformacji jest bardzo wiele. Niemała część fałszywych informacji w sieci no, jest rozpowszechniana przez ludzi, którzy po prostu głęboko wierzą, że to jest prawda. Tutaj, w tym materiale będziemy mówić o specyficznym rodzaju fake newsów. O takiej dezinformacji, która jest wynikiem celowego, zaplanowanego działania wrogich państw. Dezinformacja jako narzędzie w relacjach międzynarodowych nie jest niczym nowym. Wręcz przeciwnie, jest to taktyka tak stara, że przykłady takich działań można szukać już w czasach antycznych, dotyczących najstarszych ludzkich konfliktów, na temat których mamy rozbudowaną źródłową wiedzę. Na przykład podczas wojen persko-greckich ateński generał Temistokles wysłał posłańca do Kserksesa, władcy Persji, z informacją, że Grecy zamierzają wycofać się ze swoich pozycji, zapewniając jednocześnie o swoim poparciu dla najeźdźców. Kserkses uwierzył w zapewnienia generała i ruszył za teoretycznie wycofującymi się wrogami, chcąc ich ostatecznie zniszczyć, i właśnie w taki sposób wpadł w grecką pułapkę. Bitwa pod Salaminą zakończyła się zwycięstwem Greków i stanowiła punkt zwrotny w całym konflikcie. Podobnych przykładów można mnożyć bez końca w odniesieniu do każdej epoki historycznej. Zmiany w sposobie zarządzania państwem napędzone rewolucją francuską i rewolucją przemysłową doprowadziły również do istotnej zmiany w strategii dezinformowania. O ile wcześniej najbardziej skuteczne były te działania, które były nakierowane na wąską grupę osób decyzyjnych w państwie, tak teraz potencjalnym celem stało się całe społeczeństwo. Po pierwsze, miało ono już wpływ na władzę, a po drugie istniały już rozbudowane metody, sposoby dotarcia do szerokiego grona osób. W dziewiętnastym i dwudziestym wieku trudno już będzie wskazać jakikolwiek większy konflikt międzynarodowy, w którym nie stosowano by działań mających na celu dezinformowanie przeciwnika lub wprowadzanie w błąd własnej opinii publicznej, by osiągnąć określone cele polityczne. Robili to wszyscy, jednak szczególny nacisk na tę sferę kładły przede wszystkim reżimy totalitarne. Propaganda siana przez Związek Radziecki czy trzecią Rzeszę Niemiecką pozostają najbardziej jaskrawymi przykładami prób siania dezinformacji na niezwykle szeroko zakrojoną skalę.
Druga wojna światowa płynnie przeszła w zimną wojnę, której stałym elementem była walka informacyjna między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim. Jednak mimo wszystko wówczas działania dezinformacyjne, szczególnie te prowadzone na terytorium przeciwnika, nie były proste. Każda taka akcja wiązała się z realnym ryzykiem wpadki. Nierzadko były potrzebne rozbudowane siatki agentów, no a informacje były dystrybuowane za pomocą jak najbardziej rzeczywistych nośników. Dziś cała sfera informacyjna przenosi się błyskawicznie do internetu. I o ile sieć ma oczywiście mnóstwo oczywistych dla wszystkich zalet, ma jednak pewne wady i jedną z tych wad jest to, że sianie dezinformacji chyba jeszcze nigdy wcześniej nie było tak proste i tak bezpieczne z punktu widzenia tego, kto takie działania podejmuje. Z internetowym fake newsem zetknął się prawdopodobnie każdy i myślę, że wielu z Was zgodzi się z taką obserwacją, że zarówno liczba, jak i popularność informacji, które po krótkiej weryfikacji okazują się często stekiem bzdur, no, rażąco zwiększyła się podczas epidemii koronawirusa. W praktyce nie dało się nie usłyszeć o jakiejś szokującej teorii, która po krótkiej weryfikacji okazywała się po prostu nieprawdą. A co jeśli jakaś część z tych informacji nie była wynikiem naiwności czy niewiedzy, a wrogim i zaplanowanym działaniem określonych państw? Jeszcze w kwietniu tego roku w Parlamencie Europejskim powstał raport, którego celem była ilustracja zewnętrznych prób dezinformacji w czasie wybuchu pandemii koronawirusa, zatytułowany Europa i globalna walka narracji. Tekst nie pozostawia wątpliwości i wprost wymienia dwa podstawowe źródła dezinformacji: Chińską Republikę Ludową oraz Federację Rosyjską. Wydaje się, że zarówno Moskwa, jak i Pekin prowadzą równoległe kampanie informacyjne przekazujące przesłanie, że demokratyczne podmioty państwowe zawodzą, a obywatele Europy nie mogą ufać swoim systemom zdrowotnym, podczas gdy ich autorytarne systemy mogą uratować świat. Czytamy w raporcie. Zdaniem autorów opracowania podstawowym celem kampanii informacyjnej Chińskiej Republiki Ludowej było odwrócenie uwagi od tego, że wirus miał początek właśnie w państwie środka. I w tym celu wykorzystano właśnie falę teorii spiskowych. Do propagowania tych informacji wykorzystywano oficjalne konta ambasad chińskich, media powiązane z Chinami. Doszło nawet do tego, że rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Chin żądał wyjaśnień od Amerykanów w związku z teorią, jakoby koronawirus powstał w amerykańskim laboratorium. Bardzo podobne działania, również oparte w dużej mierze na teoriach spiskowych, prowadziła Federacja Rosyjska. W dwa tysiące piętnastym roku Unia Europejska powołała specjalny zespół East Stratcom Task Force, którego celem jest walka z rosyjską dezinformacją. Jednym z efektów działania projektu jest strona E U versus disinfo kropka E U, gdzie opisywane są wrogie działania w sferze informacyjnej. Dowiadujemy się tam, że w najbardziej tragicznym dla Europy czasie produkowano treści, które przekonywały, że Bill Gates sponsoruje pandemię, że wirus wyciekł z laboratorium Wuhan, które należy do George'a Sorosa. Pojawiały się nawet takie artykuły, które zarzucały białoruskiej opozycji plan zarażenia milionów osób w celu zakłócenia wyborów prezydenckich.
Nie ma też żadnych wątpliwości co do celowości tych działań. Na stronie europejskiego projektu walczącego z dezinformacją czytamy: Powyższe artykuły pochodzą z finansowanych przez państwo kanałów głównego nurtu, zarządzanych bezpośrednio przez Kreml lub przez oligarchów znajdujących się blisko Kremla. Sputnik jest finansowany z budżetu federalnego, T V Zvezda należy do rosyjskich sił zbrojnych. Nie mówimy o dziwnych, marginalnych publikacjach, ale o rzecznikach rosyjskiej linii oficjalnej. Oczywiście nie wszyscy użytkownicy musieli dowiedzieć się o tych szokujących informacjach bezpośrednio ze źródeł rosyjskich. Tego typu informacje błyskawicznie rozprzestrzeniają się po portalach, które bazują na krzykliwych tytułach, które zachęcają do kliknięcia w link. Jeden z rosyjskich fake newsów dotyczył już bezpośrednio Polski. dwudziestego trzeciego marca rosyjski senator opublikował tweeta, który zarzucał Polsce podłość. Jego zdaniem polskie władze nie przepuściły samolotu z pomocą humanitarną, jaki leciał z Moskwy do Włoch. Informacja, czy raczej dezinformacja, błyskawicznie została podchwycona przez rosyjskie media, nagłośniona i wkrótce trafiła również do innych mediów. Do dziś w sieci można znaleźć mnóstwo komentarzy Włochów do tej sprawy. Nigdy wam tego nie zapomnimy. Jaki piękny ten europejski sojusz. Polska, ta niemiecka kolonia i wiele, wiele innych, często niecenzuralnych opinii. Oczywiście informacje publikowane przez rosyjskie media zostały bardzo szybko zdementowane przez polskie władze. Nie było żadnej blokady dla rosyjskich samolotów, nikt się w ogóle w tej sprawie z Polską nie kontaktował. Rosjanie celowo obrali taką, a nie inną trasę przelotu. I chociaż w mediach tych zagranicznych, włoskich, ta narracja o polskiej podłości była częściowo zastępowana przez narrację o rosyjskiej dezinformacji, ale część szkód pozostało. Na pewno istnieje bowiem taka grupa osób, która usłyszała pierwotną wiadomość, a nigdy nie zobaczyła sprostowania. Niestety trzeba zauważyć, że sianie dezinformacji w Europie, czy też szerzej na Zachodzie, jest w dobie internetu dziecinnie proste. Jedna z najwspanialszych rzeczy w naszej cywilizacji jest tutaj wykorzystywana przeciwko nam. Wolność słowa. Wolność słowa w internecie jest dla nas czymś naturalnym, oczywistym. Naturalne dla nas jest to, że każdy w sieci ma prawo do wyrażania swoich opinii, do publikowania takich treści, jakie chce. I o ile kłamstwo jest oczywiście moralnie naganne, nie jest jednak nielegalne. A takie kłamstwo, szczególnie w czasie kryzysowym, kiedy ta burza informacyjna jest najbardziej natężona, takie kłamstwo, kiedy padnie na podatny grunt, może rozprzestrzenić się w zastraszającym tempie. A trzeba pamiętać, że internet nie wszędzie wygląda tak jak na Zachodzie. W państwach autorytarnych to medium jest tak samo ściśle kontrolowane jak wszystkie inne formy przekazu i rzadko bywa w pełni niezależne. Są przypadki skrajne. Takim skrajnym przypadkiem jest Chińska Republika Ludowa, która w cenzurowaniu internetu no, prześcignęła wszystkich o kilka długości. O tym, jak wygląda internet w Chinach, chciałbym opowiedzieć Wam w zupełnie odrębnym materiale. Okej, ale jak reagować? Bo chyba nikt z nas nie chciałby, by informacje były prewencyjnie blokowane ze względu na ryzyko szerzenia się dezinformacji. Takie działanie trzeba by już wprost nazwać po prostu cenzurą.
Niestety są już symptomy tego, że wielcy giganci sieciowi nie tylko planują, ale już zaczynają próbować właśnie tego typu rozwiązania, które no, oparte są na prewencyjnej cenzurze. czternastego października na portalu gazety The New York Post ukazał się artykuł zawierający informacje o niejasnych powiązaniach biznesowych syna kandydata demokratów na prezydenta Huntera Bidena. Opublikowano maile, które co prawda nie wprost, ale dość jasno wskazywały też na Joe Bidena. Sieciowi giganci Facebook i Twitter robili co w ich mocy, by artykuł się nie rozprzestrzeniał. Nie można było udostępniać tekstu, a konta gazety zostały zablokowane. A nie mówimy tutaj o mało znaczącym piśmie. The New York Post jest tabloidem z olbrzymią historią. Gazeta została założona w tysiąc osiemset pierwszym roku przez jedną z najważniejszych osób w historii Stanów Zjednoczonych, Aleksandra Hamiltona. Sieciowi giganci, tłumacząc się ze swojej blokady, wskazywali na dosyć niejasne, być może nielegalne źródła materiału dziennikarskiego, na podstawie którego został stworzony artykuł. Ale, i tutaj wracamy do głównego tematu materiału, pojawiło się mnóstwo opinii, artykułów, że ta sprawa Huntera Bidena to kolejna sprawka rosyjskiej dezinformacji. Ale niezależnie od tego, jakie są źródła materiałów dziennikarskich zdobytych przez The New York Post, abstrahując od całej sprawy Huntera Bidena, o co w niej chodzi, czy coś rzeczywiście jest na rzeczy, działania Facebooka i Twittera są po prostu niewytłumaczalne. Bo czy ktokolwiek z nas chciałby żyć w świecie, gdzie to Twitter, Facebook, Google decyduje o tym, co jest prawdą, co może być upo-, rozpowszechniane, co nie, czym można się dzielić, a czym nie? Dla mnie brzmi to już odrobinę jak orwellowska dystopia. Jak zatem reagować? Gdzie leży złoty środek w walce z dezinformacją? Jak walczyć z fake newsami, jednocześnie nie ograniczając wolności słowa? Internet bez wątpienia jest niestety świetnym miejscem do szerzenia dezinformacji, ale ten miecz jest obosieczny, bo jednocześnie jest to miejsce, w którym błyskawicznie możemy takie informacje weryfikować. Weryfikowanie podejrzanych informacji, podejrzanych źródeł to dziś chyba najlepszy oręż w walce z dezinformacją i właśnie temu ma służyć portal, o którym chciałbym Wam na koniec powiedzieć. fake hunter kropka pub kropka p l to portal będący partnerem tego odcinka Polityki Zagranicznej. Jest to nowe przedsięwzięcie Polskiej Agencji Prasowej, którego zadaniem jest demaskowanie fake newsów. Co istotne, w bardzo prosty sposób można zgłosić potencjalnego fejka, który zostanie zweryfikowany przez zespół pracujący w projekcie i w ten sposób ograniczyć szkodliwe skutki rozprzestrzeniania się takiej informacji. Nie ma dziś lepszej metody na walkę z dezinformacją niż świadomość, że taki proces może być wynikiem zaplanowanych działań obcych państw, obliczonych na uzyskanie konkretnych korzyści. Jeśli natkniecie się w sieci na informację, która od razu wydaje się Wam podejrzana, spróbujcie ją zweryfikować, a jeśli nie uda Wam się to na własną rękę, zgłoszenie takiej informacji na portalu Fake Hunter zajmie Wam pewnie kilka chwil, a może pomożecie innym użytkownikom w uniknięciu manipulacji. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia.